Dzień dobry, Granola Cookie. Otrzymaliśmy twoją petycję. Jak mogę ci dziś pomóc?
<laughs> Miałam nadzieję, że przyjdzie Caramel Choux Cookie. Jak widać, właśnie stoi przede mną. Jej! Potrzebuję różnych drobiazgów, gadżetów i zabawek do eksperymentów. Tak dużo, jak tylko uda ci się uzbierać. Będę tworzyć te cosie i w ogóle. Na szczęście ostatnio na placu jest porozrzucanych wiele śmieci, więc nie powinno to być ciężkie zadanie.
Town Square wypełnione śmieciami? Ale ono błyszczało czystością jeszcze rano. Czy to przez nagły wzrost liczby gości? Jako nadzorca Town Square zajmę się tym problemem.
O, swoją drogą, słyszałaś?
Obmyślę plan, jak zmniejszyć liczbę śmieci podczas sprzątania. Dziękuję, że dałaś mi znać, Granola Cookie. Jesteś takim odpowiedzialnym mieszkańcem.
<laughs> Caramel Choux Cookie nawet nie dała mi dokończyć. Nie da się jej zatrzymać, jeśli chodzi o dobro Town Square. Ktoś ostatnio zaśmiecał to miejsce. Ale skoro pomaga to moim eksperymentom, nie przeszkadza mi to. <laughs>
<laughs> Więcej śmieci, więcej śmieci!
Śmieci tu, śmieci tam, śmieci wszędzie! <laughs>
O tak! Przestaną odwiedzać nasz plac, jeśli będzie wyglądać jak wysypisko.
He? Pozbierałam wszystko, o co prosiła mnie Granola Cookie, a nawet i więcej. Ale Town Square nadal jest pełne śmieci.
Patrzcie, to Caramel Choux Cookie.
Dzień dobry! Witaj w Town Square. Jak się nazywasz?
Okej, gang, tak jak ćwiczyliśmy.
3, 2, 1, teraz!
Jesteśmy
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 spiczaste
spiczaste panki.
szpiczaste punki!
punki!
O, szpiczaste panki. Co za przeurocza nazwa. Jestem Caramel Choux Cookie. Miło mi was poznać.
Ona jakby nie boi się nas? I to wcale?
Ach tak, w takim razie czemu nie pokażemy jej, na co nas stać?
Nadal będziemy śmiecić i nie dasz rady nas powstrzymać!
<laughs> Gang, my jakby ją totalnie zezłościliśmy.
<laughs> No dalej, wyrzuć to z siebie!
O tak, czas na popcorn i możemy oglądać show.
Ja myślałam, że zajęłam się śmieciami w Town Square, ale wyszło na to, że mamy poważny brak koszy na śmieci.
Drodzy goście, w imieniu Town Square, przepraszam. Zrobię wszystko, co mogę, aby zwiększyć liczbę śmietników dla waszego komfortu.
Zaraz, co?
Wybaczcie, ale mam teraz inne petycje do rozpatrzenia. Odwiedźcie tablicę wniosków, jeśli macie jakieś skargi. Wasza opinia jest dla nas bardzo istotna. Ponieważ chcę, żeby Town Square było najlepszym miejscem na całym Earthbreadzie.
Co tu się właśnie stało?
Co tu się właśnie stało? Ona powinna być totalnie zła.
Póki ona tu jest, nie uda nam się pozbyć tych wszystkich nieznośnych gości!
Ta. Cóż, nic z tym nie zrobimy. Trzymajmy się planu, gang.